W dniu pogrzebu królowej Elżbiety drugiej, która za życia była wielką miłośniczką zwierząt, nie mogło zabraknąć jej pupili. Sieć obiegły fotografie i nagrania smutno spoglądających na żałobny kondukt psów, Muicka i Sandy'ego oraz klaczy o imieniu Emma. W poniedziałek odbył się historyczny pogrzeb królowej Elżbiety, który poprzedzony był szeregiem odbywających się w ostatnich dniach oficjalnych uroczystości z udziałem royalsów. Choć śmierć panującej aż siedem dekad monarchini poruszyła cały świat, z pewnością najbardziej dotknęła jej bliskich. Mowa tu jednak nie tylko o uczestniczących w pogrzebie dzieciach, wnukach i prawnukach, ale i ukochanych zwierzętach Elżbiety drugiej. Pupile, które od zawsze odgrywały w życiu królowej wyjątkową rolę, nie mogły nie wziąć udziału w jej ostatnim pożegnaniu. W sieci pojawiły się wzruszające zdjęcia i nagrania, na których widzimy należące do zmarłej smutne corgi. Muick i Sandy zostały zauważone przed zamkiem Windsor z pracownikami pałacu, którzy trzymali je na smyczy. Psy bacznie obserwowały przechodzący przez teren zamku kondukt. Z rasą Welsh Corgi Pembroke władczyni związana była od najmłodszych lat. Uwielbienie do tych czworonogów zaczęło się wtedy, gdy ojciec, król Jerzy szósty, podarował jej psa tej rasy o imieniu Dookie. Elżbieta miała wtedy siedem lat. Hołd monarchini złożyły nie tylko corgi, ale i jej kucyk. Ulubiona klacz Emma w asyście naczelnika królowej, Terry'ego Pendry, również wzięła udział w procesji pogrzebowej.